Siemanko! Dzisiaj zrobię opening tych dziesięciu randomowych star dropów oraz na samym końcu odcinka powiem wam, jak zdobyłem tę ofertę Rycerza Douga tylko za dziesięć monet. Zostawcie subskrypcję na moim kanale oraz łapkę w górę, jeżeli nie wiedzieliście, jak zdobyć tego skina do Douga. A teraz sobie otwórzmy te dziesięć randomowych star dropów. Mam nadzieję, że będzie jakiś skinek albo hiperdoładowanie. Tylko wtedy by musiał być chyba legendarny star drop. Pierwszy rzadki, dwadzieścia pięć punktów mocy. Drugi też rzadki. A i sorry, że nie było openingu Ultraboxa na moim kanale. O, mityczny. I pięćset kredytów na sławę. O, będzie Światowa Sława dwa w ogóle. No to spoko. O, i nowa ikona gracza. Fajnie, zaraz ją sobie tam ustawię na koncie. Bardzo rzadki. Bardzo rzadki kolejny. I sto monet. Kolejny bardzo rzadki. I pięćdziesiąt punktów mocy. Rzadki. pięćdziesiąt monet. No i rzadki. Jeszcze nie wiem, ile tych star dropów zostało. Kolejny jest i znowu rzadki. pięćdziesiąt monet. Może jeszcze będzie jakiś chociaż epicki. A nie, to były już wszystkie star dropy. A teraz wam powiem, jak zdobyłem tego skina Rycerza Douga, tylko go sobie najpierw odblokuję. I jest, jeszcze go sobie wyposażę teraz. O, no bo jak na przykład macie, ta, tam takie oferty są, że na przykład trzydzieści trzy błyskotek za jednego gema, albo tam dziesięć monet za trzydzieści trzy błyskotek, albo jeden gem za tam dziesięć monet. Yy, kumacie. Macie coś, macie takie oferty. I jeżeli zaczniecie ciągle kupować te, ofer-, te oferty, tak w kółko, to w końcu dostaniecie taką ofertę jak ja, czyli właśnie tego skina Rycerza Douga. Tylko jeszcze nie wiem, gdzie jest Doug. A nie, na dwudziestą piątą rangę go wbijałem, to tutaj gdzieś powinien być. O, jest! Oj, widzicie? I mam tego skinka do Douga. Dobra. I jeszcze raz wam powtarzam, że jeśli nie wiedzieliście o czymś takim, jak zdobyć takiego skinka tylko za dziesięć monet, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Dzięki, że oglądaliście. Do następnego razu.